Zwana komnata mieszkalna i w tej jest zaaranżowana taki, mniej więcej w takimi eksponatami, meblami, przedmiotami, które, które towarzyszyły życiu codziennemu książąt czy dworu książęcemu.
Rozumiem. A przedtem domyślam się, że tu była jakaś służbówka książęca, tak?
To znaczy, wie pan, trudno to tak jednoznacznie określić, dlatego że cały zamek po wojnie był przebudowywany i on już był tak przebudowywany w ten sposób, że to skrzydło miało być skrzydłem wystawienniczym.
Mhm.
I czy to była służbówka? No, no trudno, trudno jednoznacznie, bo to były pomieszczenia dla, ksią- dla księcia. Także to jest, sądzę, że to jest wtórna jakby taka zabudowa. Sala księcia Bogusława, teraz ta koncertowa sala, która jest oczywiście pozbawiona wszystkich elementów dekoracyjnych, to była dawniejsza kaplica zamkowa, więc ona ma ten sam kształt, który był wcześniejszy.
Mm. Mhm.
Najbardziej przebudowane to jest skrzydło wschodnie, gdzie w ogóle było od razu zaaranżowane w ten sposób, że to miał być biurowiec. Skrzydło południowe, sala wystawiennicza i teatr, teatr, który jest teatrem muzycznym, czyli automatycznie została jakby bryła zewnętrzna, jest taka, jaka była pierwotnie. I to jest następne, to jest tak zwana komnata audiencyjna. I one oczywiście są jeszcze w trakcie takiego przygotowywania, ale tutaj jest część eksponatów, które jeszcze będziemy mieć, bo to na razie pokazujemy plany, mapy Szczecina, a tutaj będziemy, wypożyczamy z archiwum, książ- Archiwum Państwowego w Szczecinie i z, jeszcze z Książnicy Pomorskiej i materiały, książki, dokumenty, które były własnością książąt, które były w Bibliotece Książęcej. Z naszych eksponatów to, co jest najcenniejsze, to jest nasz tapiseria, której nie możemy jednoznacznie zidentyfikować, skąd pochodzi, jak, kto był twórcą tej, tej pracy, ale ona przez wiele lat, to jest bardzo ciekawe, wiele lat wisiała tu w zamku i, i tak była nieszanowana, można w ten sposób powiedzieć, nikt nie przywiązywał do niej wagi. Okazuje się, że to jest szesnastowieczna tkanina. Natomiast nie jest rozpoznane, co, czy, czy to była faktycznie jakaś scena historyczna, czy to po prostu była jakby fantazja, czy wyobraźnia osoby, która to tkała. Konserwacja tego, tego gobelinu była w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i on znajdował się w kolekcji Hohenzollernów. Przed otwarciem na przykład zrobić ten pasaż, pokazać mamy sporo, zakupiliśmy sporo dokumentów, map, planów Szczecina i to chcemy pokazać na przykład, jak wyglądał rozwój samego miasta, w jaki sposób fortyfikacje się rozbudowały, jak wyglądały, jak pokazywano na przykład wojnę ze Szwedami, w jaki sposób to, to wszystko będziemy chcemy, chcemy zobaczyć, pokazać w pasażu. Tu mamy fragment tak zwanego dzikiego męża. Jest to fragment, yy, można powiedzieć, herbu, bo zazwyczaj tutaj to, co było takie charakterystyczne też dla Pomorza, że herb trzymało czy broniło dwóch dzikich mężów i to jest jeden z nich. I, i to jest, to jest własność zamku, bo jak mówię, w zamku zachowało się bardzo mało eksponatów, które dotyczyły dworu książęcego. Tu jest też główka z piaskowca, też szesnastowieczna, to jest też własność, własność yy, Nasza własność zamku.